Nowego odcinka na moim kanale i dzisiaj gramy w Turbo Dismount. I nauczyłem się dodawać twarze, więc jak tam będzie te zmniejszam. Pod tym filmikiem Zbychu uderzył mocno w ścianę, chyba tak. W drugim parcie, jak będzie 4 łapki w te 24 godziny, to pokazuje twarz Zbycha. Naprawdę. Dobrze. Da się tu wybierać twarze i logo aut, ale to nie wiem, ja wolę tak normalnie. Jak widzicie, grałem sobie na tym. Czy ja? No, tak. No i ja tu trochę skakałem, bo nie wiedziałem, co w filmiku zrobić, a potem sobie pomyślałem, że będę robił skoki narciarskie, które auto najlepiej się sprawdzi w tym. A widzowie, za sekundkę się widzimy. Patrzcie, co Zbychu mam. <laughs> Mam to za reklamę, ale to mi się podoba. Użyjemy te trzy próby na każde jakoś inne siedzenie. Pierwsze to Zbychu po bardzo ciężkim dniu w pracy. Jedziesz sobie, ktoś go zrobił na niego pranka i go zrzucił. Jak widzimy, pierwsza poza się trochę nie udała. Na czym ja mam kamerę? Na tym, na Zbychówce. Druga poza to Zbychu kaskader. No i on to sam powiedział kolegom w pracy, żeby go zrzucili z rampy. I on zrobi stunta normalnie jak w GTA. I ile przeleciał? Duś. Ile tam było? 60 metrów. Robi wrażenie. Teraz Zbychu Superman. Widzowie. Zbychu Superman sam się zrzucił, bo chciał sprawdzić, czy się utrzyma, ale się nie utrzymał i walnął. Takie brrr on miał. No i wszystkie auta. Polećmy pierwsze delivery vanem. Mimo że to pozycją. Myślałem, że na Maxa Payne'a będzie. Leci! Ech. Tu nie może być na maksa. On musi tak. Widzowie. No i teraz. Dawaj, przyspieszaj teraz. O kurde.
Tu dajmy turbo pada. I tu tak samo. Dobra, lecisz, Zbyszek. Dawaj. Nie bój się! Uuu! On się tam nie może trzymać. Widzowie. Normalnie niech sobie siedzi. No nie normalnie, kaskadersko. Lecisz! Turbo i turbo! Jak sobie poradzi? Zacięło się wideo 160 metrów. O! Co to jest? Aha. Tak, spolecie. O, osiągnięcie. Let's see that again. Ale... A, bo ja nie byłem kiedyś zalogowany w tym. W Turbo Dismount. No i jak widzicie, widzowie, on tu tak leciał, leciał, backflipa. <laughs> Jeden like to jedno życie dla Zbycha więcej. Jedna subskrypcja to kolejne 12 żyć dla Zbycha. Zbychu ma bardzo trudne życie. O, dobra. Dawaj, ciężarówką po ulicy. Po rampie. Ile metrów? 140. Ciężarówka se gorzej poradziła. Nieźle. Teraz lecimy Angry Birdsem, Angry Birdsem. O, myślę, że Max będzie, ale nie może chyba być Max. No właśnie, leci. Że on macha skrzydłami, jak on włącza turbo. Tu leci. Siup. Ach! Za szybko, Zbychu. Ja mam pomysł. Tutaj. Co by dać? Może takie coś. Po prostu na wystawę. Lecisz! O nie. O nie! Tam trzeba wolniejszego pada dać, żeby spowalniał. Nie pozycję inną, Zbychu. Ja nie wiem, które ja mam, to mam kliknąć. Tu jest. Okej. Pozycja trochę dziwna, ale powinna się udać. Lecisz. Zwolnił! To było najgłupsze, co on mógł <laughs> zrobić, tam się. Mega wolno. Tu jeszcze go spowolni. I leci! Leci! Dawaj! Angry Birds. Nawet nie 60, ino 45.
Albo 50 nawet. Duś! Dismount completed. No to jak to wyglądało? On se tu jechał. No i co tu się stało? Siu. Normalnie jetpack. Jetpack! Patrzcie, widzowie. No i on tak. <laughs> Czemu on tak spowolnił w tym momencie? Duś. Nie wiem. Lecimy z innym pojazdem. Shuriken. Shuriken najdalej poleci, bo to jest chyba jedno z najszybszych pojazdów w tej grze. I ten turbo ten tylko był dla Angry Birdsa, bo Shuriken nie potrzebuje. Bo się psuje. Dobra, leci, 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 Zbyszek. Dawaj. Uuu. 190. Ojeju. Co się Zbychowi stało? O, co to za osiągnięcie? Just Flesh One, czyli coś stracić. Tu są tylko osiągnięcia, bo ja nie byłem zalogowany, a tam nam się już działo. Duś. Jak tu się rozpadł. Co się stanie, jak wam Lego z półki spadnie? To się właśnie dzieje. Nieźle. Aż chcę jeszcze raz shurikenem. Nie! Nie, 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 nie. Ups. Dobra. Shuriken stracił. Grim Wagon. Nie wiem, czy to ma być jako kombi, czy karawan. Nie wiem, ale Zbychu tak siedzi. Lecisz. O nie! O nie! <laughs> Nie, duś jeszcze na niego spadło. Ile Grim Wagon? -1 chyba nawet. Takie brr, brr, brr. Tu, Zbychu. Nie za szybko, znowu. Nie, nie. Uuu. A widzowie, w ogóle chcecie, żebym ja nagrywał Terrarię? Taki Minecraft 2D. I napiszcie w komentarzach #Terraria, to będę nagrywał przez dwa ry. Co nie? Jedzie. Czy się uda, czy się uda? Uda się, chyba się uda. Nie! Łoj, wpadł. Wypadł, nie. <laughs> Wypadł. Duś, to się Zbych liczy, a nie samochód. Samochód jeszcze tam walnął. Ile to było? 150 chyba.
Lecimy autobusikiem, czyli chyba jednym z lepszych pojazdów w tej grze. To jest prosto. Teraz jest prosto. Tą pozycją. Za szybko. Ale autobus jest dosyć wolny. Rozpędzanie. Na pewno nie ta pozycja, Zbychu. Ani nie ta. Normalnie tu się trzymaj. Dobra. Widzowie. Na dwóch kołach jechał. Leci Zbyszek. Dawaj, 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 dawaj. 130 metrów chyba. Duś. Autobus stał. Już mamy niecałe, a już jest 10 minut. Polećmy samolocikiem. Samolocik to wygra na spokojnie. A, i Zbychu ma dlatego taką czapkę, bo dzisiaj sprawdza rekordy. Jak daleko poleci, on wygra na pewno, ale się rozbije. Uuu, uuu. Coś, jakie osiągnięcie? Blues Mobil. Większy poziom. Byk. Tak je. <laughs> Duś. To jest piękne dla mnie, taka szybko. Czemu taka kamera cię zawsze psuje? Ja chcę charakter. Tak szybko to pięknie wygląda. Tu, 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 tu. Tu zwolnione tempo. Razy 4. Duś. Nieźle. Lecimy z jakim pojazdem, widzowie? Bandit. Ja czekam na pivota. Tyle. Ruszył. Bandit jest chyba dosyć szybki. My mega mało banditem <laughs> graliśmy. Nie wiem w ogóle, czy graliśmy. On lepiej od motora? Jak motor poleciał? Shuriken. Ile tu było? 100... On na środku, czyli 170. Policja. On syreny. W ogóle jakie tu są pozy? No taka normalna. Pewnie syreny się włączą, jak będzie turbopadem. Tak? O, jest. Super policja poleciała. On musi tak mega wolno, widzowie. Dobra, leci. Teraz szybko. Duś, lecisz. Halina 102 metry. <laughs> Duś. Ile?
Zbychu chciał te 160, ale 100, 100 ileś. 100, 160 ileś chyba, albo nie, 150 ileś, co ja mówię. To fajnie wygląda. I tu się tak rozbił. Tak soczyście, duś. Aż podskoczył. Odbił się tak. I wyleciał. Jaki pojazd? Ten. On też jest dosyć spoko. Zbycha samochód to jest. Dobra, lecisz, Zbyszek. Dawaj. Ile? 180 będzie, albo nie, nie, nie. Uuu. 170. O, jeszcze jedzie. 140. 120. 100. Do 100 tylko doleciał. Ale bez żartów dokąd? 170. Oj, nie ten przycisk. Pivot, czyli sofa, ja na to czekam. Od początku odcinka. Super. <gasps> Chyba trochę jechał, jak to zresetowałem. Tyle gdzieś. Dawaj, Zbyszek. Dasz radę. Ludzie, widzowie w ciebie wierzą. Lecisz! Trzymaj się! 80, 90, bo na środku. Ale dajmy Sofie jeszcze jeden. Jedną szansę. Bo sofa ma w sobie potencjał. Leci! Okej. Pyk. I jak to? A, jeszcze gorzej. Sofa tam tak samo, ale Zbyszek już wyleciał. A Zbych się liczy. Magnum. Magnum powinien być spoko. Ale on jest szybki dosyć. W porównaniu do sofy. Leci, leci, leci. Ile metrów? 150. Jeszcze wy... Ała. Jak go musiało to boleć. Czołgiem lecimy. Czołg chyba najgorzej skoczy w tym odcinku. Znowu nie prosto leci. Bo on jest mega wolny. Gdzie? Czy może Zbych wejść do środka? On pewnie szczeli, jak on wjedzie w tą turbopada. Kulą szczeli. Dusz! Sam się wysadził. Zbych musi się lepiej trzymać. Tu może.
Trzyma się jedną ręką. Tak, to jest dobry pomysł. Leci. Kurde. On by musiał na lufie siedzieć, albo tu. Bo w ogóle czołg ma lusterka. Leci powolutku, strzał. Ile, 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 ile? 90. Czyli nie tak źle niż sofa. No to czołg. Teraz chyba najlepszym pojazdem dla Zbycha Ciuchcia. Ciuchcia jest mega szybka. To wiem z jednego odcinka. Lecimy. Ło, aż Zbycha w siedzenie wrzuciło. On wypadnie, wypadnie. 100 tylko. Ja. Dziwne aż. Old Greki, to chyba nie. Tu nawet dużo speeda mogę dać, bo to się mega powoli rozpędza. Okej. Zbychu musi w wagoniku siedzieć, to jest potwierdzone info. Chyba tak samo, albo trochę. To? Jak to się mówi? Wolniej? Dobra. Pyk. Lecisz. Mega mało. Ile? 50 metrów. Słabo, słabo. Kantale. To jest dziwny pojazd mega. Mi się on zbytnio nie podoba. Ale on jest szybki chyba. No właśnie. A ja mu dałem pół speeda. Co to był za dźwięk? Tururu. O! 160. To nie prosto było. 162 może metry. Aż sprawdzimy. Leciał. No i tu. Tutaj. No. No, nawet nie. 161 centymetrów. No i już mało aut nam zostało. Ten gościuwa. Samochodzik o... Zderzaki chyba to się w ogóle nazywają. Co on ma? Prąd cię zaraz Zbyszek porazi. Duś. O, gdzie to znikło? A! Myślę... Nie, jeszcze raz. To dziwne aż było. Ma trochę więcej speeda, bo to się trzyma mocno. Prąd leci. Trzymaj się. Zbyszek. Jak to tak? Dobra.
O nie, patrzyłem ile metrów. 160. Polećmy surferem. Zbychu. Jesteś serwerem, znaczy surferem, który leci 102 metry. Ile to doleci? 140 chyba. Dobra. Zbychu, jesteś surferem, który został sam. Ale nie doleci daleko, bo tylko 140 metry, 150 nawet nie. A samochód doleciał daleko. Ale damy jeszcze jedną szansę, bo w środku nie siedział. To teraz nogami tylko w środku, ale już więcej na pewno. Zbychu, nie jesteś surferem, zostałeś samochodzikiem sam, ale rady nie dasz, bo coś cię popsuło. O, jest deska tam, przy pachołkach, widzowie, tam, przy bramkach. Jesteś surferem, który został sam samochodzikiem. No okej. Lecimy z ostatnim samochodzikiem w tym wydaniu. Karetką. Lecisz do szpitala o, po całym odcinku Zbychu do szpitala. Chyba nawet lepiej, że nie do szpitala pojechał, bo by nie przeżył, ale dla odcinka musi. Zbychu, jedziesz do szpitala, czy chcesz, czy nie, musisz. Dajesz. Okej. Okej, okej, okej. 150 chyba. O, głowy nie masz, dobrze. Głowa ci się wchłonęła. Czy dostanę? Nie dostanę żadnego osiągnięcia. Duś, tak szybko. Zbychu się trząsł ze strachu. Patrzcie, jaki smutny Bzychu. Bzychu potem dzwonił szef do pracy. Zbychu, Zbychu, gdzie jesteś? W szpitalu. Po szpitalu. No i ostatni samochód na liście to... Ostatnim samochodem na naszej liście jest to wyścigówka z Bydgoszczy.
Lecisz, Zbychu. Powoli, bo ona jest chyba szybka, mega. Leci, lecisz. Jakie dźwięki! 150 pierwsza próba. 160. Pies mi. Dobra, nie, co ja klikam? Dobra. Druga poza. Za szybko chyba trochę. Wyścigówka z Bydgoszczy nigdy się nie poddaje. 200 metrów. Wygrywa ten odcinek wyścigówka z Bydgoszczy. I taka pozycja. Ciekawe, jak dolecimy na Supermana. Dawaj, Zbychu. Zbychu! 120. Wyścigówka z Bydgoszczy. Odpadła ten. Nie wiem, jak to się zwie. Zderzak? Nie. Nie wiem, nieważne. No. To po całym odcinku, widzowie. Kurde. Zbychu musi aż do szpitala. Pamiętajcie, jedna łapka w górę to jedno życie dla Zbycha. Jedna subskrypcja to 12 żyć dla Zbycha. Ale Zbychu nie dojedzie do szpitala, wy go musicie sercami nakarmić. Bo jak widać, karetka się nieźle rozwaliła. A ja, widzowie, wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie subika i lajka. Co? Jak ja to zmieniłem? Dobra, ja was żegnam, Zbych was. O jest. Zbych was żegna. Zbych was. O kurde, Zbychu! Dawaj shurikena. Zbych was żegna. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. O! Głowy nie ma, Jezu. <gasps> Ja.